Siemanko, z tej strony DrZiqq, a dzisiaj pokażę Wam, jak przechwycić obraz z PlayStation i streamować go za pomocą programu O B S. Oczywiście pierwszym krokiem, jaki należy zrobić, to upewnić się, że nasze PlayStation jest podłączone i włączone, a następnie, gdy już zalogujemy się nasz podstawowy profil, wchodzimy do opcji i odszukujemy tam opcję tytułem ustawienia połączenia gry zdalnej. Oczywiście, jak już się domyślacie, należy włączyć grę zdalną na PlayStation, czyli upewnić się, że ten check jest zaznaczony, bo dzięki temu nasze PlayStation będzie mogło połączyć się po sieci z naszym komputerem, gdy już zainstalujemy aplikację Remote Play od PlayStation. Ok, gdy mamy to już zrobione, drugim krokiem jest zainstalowanie aplikacji Remote Play od PlayStation, a później zalogowanie się na nasz podstawowy profil PlayStation. Jeśli to mamy już za sobą, to możemy przejść do opcji ustawień naszego programu Remote Play. Tutaj oczywiście wybieramy najwyższą jakość, jaką mamy dostępną, oraz najwyższy klatkaż, jaki mamy dostępny. Wszystkie pozostałe opcje pozostawiamy takie, jakie są. Dodatkową rzeczą, którą sugerowałbym, e, zrobić, to podłączyć PlayStation bezpośrednio przez kabel, bo to pozwoli nam na osiągnięcie jak najwyższych przepustowości po sieci, a co za tym idzie, pozwoli nam też przesyłać jak najlepszy obraz z jak najwyższym klatkażem. Gdy to mamy już zrobione, przechodzimy do programu O B S, a następnie wybieramy źródło, którego będziemy nadawać. W O B S-ie klikamy plusik i wybieramy opcję przechwytywania okna. Gdy na naszym ekranie pojawi się okienko do przechwytywania okna, w dropdownie okno wybieramy grę zdalną PlayStation cztery. Metoda przechwytywania to jeżeli macie Windowsa dziesięć, to wybieracie Windows dziesięć, a jeżeli Windows siedem, to Windows siedem analogicznie. Priorytet przechwytywania okien. Tutaj wybieramy, że tytuł okna musi się zgadzać, w przeciwnym razie znajdzie okno tego samego typu. Klikamy OK i w tym momencie już powinien pokazać się obraz. I tutaj z powrotem przechodzimy na Remote Play i możemy oczywiście odpalić, e, obraz w full screenie, ale niestety nie zapewni nam to takich doznań wizualnych, jakie mielibyśmy z natywnego obrazu przesyłanego na nasz monitor. Ale nic nie stoi oczywiście na przeszkodzie, żeby przełączyć źródło, więc jeżeli wszystko mamy ustawione w swoim O B S-ie, to możemy po prostu przełączyć źródło i cieszyć się natywną rozdzielczością na naszym monitorze. No i to by było na tyle. Jeśli filmik okazał się przydatny, to pozostawcie łapkę w górę, kliknijcie suba i będzie mi również bardzo miło, jeżeli wpadniecie na mój stream na Twitchu. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.